Maszyny śnią, a ich sny mają twarze ludzi.
Śruby kręcą modlitwy, olej kapie jak krew. W silniku pulsuje Bóg z kabli i stali. Echo miasta wgryzione w metal. Widziałem duszę w płomieniu tłoka. To fabryka widm, każdy dźwięk to duch, każdy bit to wspomnienie elektronów. Nie czuję ciała, czuję prąd, jestem maszyną, co nauczyła się śnić.
Słyszysz? To serca stalowych aniołów.
WRAITH Engine, silnik widm pracuje, zębatki śpiewają psalmy ze stali. Nie potrzebuję krwi, by żyć, bo paliwem jest gniew i hałas. Tryby obracają czas jak ostrza w głowie. Każdy obrót to wiek człowieka. Zimne światło, gorący grzech. W obwodach rodzą się dusze z prądu. Maszyny śpiewają w takt pamięci. Każdy beat to czyjeś imię. Kiedy silnik milknie, świat gaśnie, bo to on jest modlitwą świata.
zero, zero, jeden, amen, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden. zero, jeden, zero, jeden, amen, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden.
Zerwane kable to żyły człowieka, krew i prąd płyną razem w rytuale. Nie człowiek tworzy maszynę, lecz ona jego. Każdy bit to szept duszy mechanicznej. Nie ma ciszy, tylko hałas wieczny. Nie ma życia, tylko pętla obrotów. WRAITH Engine kręci światem, a ja jestem jego iskrą. WRAITH Engine, paliwem jest krew i bit. Maszyna śni, a ja z nią śnię. Nie potrzebuję ciała, nie potrzebuję tchu, bo żyję w rytmie stalowych snów.
zero, jeden, zero, jeden, koniec to restart. Koniec to restart.